Brokuł, kurczak, ryż, codziennie to samo. Na kolację same warzywa, ogrom warzyw, tysiąc dwieście kalorii dziennie. Horror po prostu. To od sterydów to po prostu już mnie wszystko boli.
Witam Was w kolejnym vlogu. Na pewno Was to nie dziwi, że jesteśmy tutaj po raz kolejny w Łodzi. Natomiast w związku z tym, co się dzieje wokoło, przeniesiemy się za chwilę na Fit Fabric, gdzie pokażę Wam formę Piotrka, który zrobił po prostu prima sort. Za nami kilka bardzo fajnych miesięcy współpracy, co zaraz zobaczycie.
Zakaz jedzenia kolacji po osiemnastej. Zakaz jedzenia słodyczy i fast foodów. Całe dnie spędzałem na siłowni. Aż w końcu straciłem miesiączkę.
Bow down, take a seat. You're in the presence of a real queen bee. What you get is what you see. I'm a goddess and a beast, a nightmare and a dream. Yeah, I'm the real thing. Ain't nobody can compare to me. So you call me majesty, boy, you better bend the knee, 'cause you're lucky if you're next to me. I'm fucking royalty. I'm fucking royalty.
Oczywiście miesiączki nie stracił, e, parę żartów się trafiło, natomiast y, jak to...
Nie?
Je... Natomiast y, skąd pomysł na współpracę z trenerem? Czemu na przykład nie wybrałeś dietetyka, albo czemu nie szukałeś informacji, nie wiem, w gazetach albo w mediach społecznościowych?
Hmm, ponieważ trener personalny i daje po prostu kaloryczność, jaką mam jeść, spożywać, tak? I jakby mi to kontroluje, ucina mi i jakby wiem, że idziemy dobrym, dobrym, dobrymi torami idziemy, tak? Po drugie, trener daje ćwiczenia, które ma wykonywać, ilość cardio, więc to jest takie kompleksowe, a nie na przykład w gazecie wyczytam jakąś dietę, nie wiem, bananową Tak? Jakieś sobie ćwiczenia na necie znajdę, nawet nie, niedopasowane do mojego poziomu. I to myślę, że jest największym takim kluczem właśnie takie dobranie tego wszystkiego w jedno, żeby mieć po prostu już komplet.
Czyli tak naprawdę dla Ciebie największą robotę zrobiło to, że miałeś kompleksową obsługę, czyli zarówno miałeś jakiś kont- jakąś kontrolę postępów Twoich obwodów, pomiarów kaloryczności w diecie, jak i kontrolę Twoich ćwiczeń, tych, które po prostu wykonywałeś gdzieś tam na co dzień, tak?
Tak, właśnie to było czymś, nad czym najbardziej mi zależało, bo wiem, że jakbym tego nie miał i nie miałbym bata nad, nad sobą kogoś, nie wiem, czy bym to osiągnął po prostu. Bo po prostu by było takie, a to, to ćwiczenie mi nie odpowiada na przykład, nie, nie czuję, że jakoś mnie pompuje, nie widzę efektu, więc sobie przeskakuję na inne.
Mhm.
A tak to miałem, że musi być, bo na przykład rozwija mi, nie wiem, plecy, tak? Że na przykład rozciąga mi klatkę i buduje mi plecy, dlatego to było takie istotne dla mnie.
Czyli tak naprawdę trening był dobrany do Twoich potrzeb i wszystkie Twoje te słabe punkty, słabe elementy wzmacniał, tak?
Wzmacniam, dokładnie.
Dobra, natomiast co jest jeszcze ciekawe, no przynajmniej co mnie ciekawi, bo tego właściwie przez całą formę naszej współpracy nie, nie przerobiliśmy. Czy miałeś wcześniej już jakieś e, próby odchudzania?
Miałem, znaczy miałem na własną rękę, coś tam się starałem, ale to było taki starodawny pogląd, że jedz mało, dużo ćwicz, tak?
Jest nie po osiemnastej, nie jest chleba.
Jedzenie po osiemnastej, tak, nie jedz chleba, odkraję skórki od chleba, nie?
<laughs>
Nie no.
A, to jest paradoks akurat.
Eee, szczerze powiedziawszy, mało jadłem, niewartościowo jadłem. Powiedzmy niewartościowo jadłem, bo teraz widzę, że na przykład jadłem za dużo
I'm your one crown if you're the king, and that's the way it's gonna be if you're with me. You can take it or you can
żeluchy pyszne, o, ananasowe.
live your fantasy. Oh yeah, I'm the real thing. Ain't nobody can compare to me. I'm fucking royalty. I'm fucking royalty.
Węglowodanów.
Większość osób być może w tym momencie zaczyna sobie tą zabawę z tym odchudzaniem albo z nabieraniem masy mięśniowej. Skupmy się na osobach, które się odchudzają. Co im byś radził na starcie?
E, poradzić się kogoś, kto faktycznie ma z tym styczność, bo same, samo, samotnie jest ciężko zacząć, popełnia się masę błędów, tak? Żeby chociaż ktoś na początku pokierował, dał ten impuls taki, tak? Bo myślę, że to jest bardzo istotne na początku bynajmniej, na tym samym początku ten fundament, tak?
Czyli tak naprawdę ten fundament, tak?
Żeby dobry fundament zbudować do tego wszystkiego.
Ja się zawsze zastanawiam, bo to jest bardzo ciekawe, że jak boli nas ząb, to idziemy do dentysty. Jak Boli, znaczy jak coś się stanie z samochodem, to wprost jedziemy do mechanika, nikt nie kombinuje. A kiedy jest problem z nami samymi, gdzie trzeba sobie trochę poprawić jedzenie, zacząć się ruszać, albo nauczyć trenować, wykonywać podstawowe ćwiczenia, to jest szukanie po koleżankach, po czasopismach, po internecie. Nie ma tam jednej prostej drogi do trenera lub dietetyka.
Nie ma. Wiesz dlaczego? Wydaje mi się, że dużo osób po prostu jakby ufa plotkom, wierzy plotkom, bo nie wiem, koleżanka schudła, bo jadła, no, piła jakieś tam przeciery na przykład i myślę, że idziemy w tą stronę, że szukamy jak najprostszego rozwiązania, niekoniecznie tego um, ucelowanego do potrzeb, szukamy po prostu gdzieś na okrętkę, tak?
Mhm.
Bo ktoś tam coś słyszał.
U Ciebie też tego czasu było mm, trochę mniej, no bo wiem jak pracujesz, wiem, że pracujesz ciężko fizycznie na co dzień właściwie, wstajesz wcześnie rano, a jakoś sobie poradziłeś. I każdy teraz sobie pewnie zadaje jak.
Kwestia organizacji dnia i zaparcia, bo jeśli naprawdę wiedziałem, że mogę sobie pozwolić na te dwie godziny, tak? No to szukałem po prostu w takie możliwości przekładania różnych spraw na inne dni, tak żeby się skupić, znaleźć ten czas w, dla samego siebie, bo jednak w tych czasach tego czasu jest coraz mniej, tak?
Możliwości. Dla samego siebie właściwie.
Nie, nie możemy zorganizować, mam wrażenie, że nie umiemy organizować sobie dnia. Nie mówię o sytuacjach, gdzie coś się wydarza, tak? Ale nawet wracając do domu, dużo osób po prostu siada, chce chwilę odpocząć i myślę, że tu też jakby ten czas się rozjeżdża, tak? Bo jeśli
Z, z czego wiadomo, że odpoczywanie kanapowe to najczęściej towarzyszy jakieś jedzenie, typu chipsy, lody, piwko, <laughs> coś na tłusto.
jedzenie, piwko,
Gdzie pojawiły się błędy i potknięcia w diecie? Bo każdy je ma.
błędy i potknięcia. Myślę, że największe potknięcie to było z, właśnie zdarzeniem z tą kalorycznością, bo jednak jadłem produkty, które lubiłem, miałem w domu, były wprowadzone te kalorie, no to wiadomo, człowiek jeszcze nie ma tego rozeznania takiego w, ty, w tych wartościach, tak? Odżywczych. I po prostu sobie śniadanko dziabłem, obiadek sobie dziabłem mój ulubiony i nagle patrzę, a tu mi zostało dwieście kalorii do zjedzenia na kolację. Faktycznie i to było taką barierą, błędem, tak? Że od razu człowiek nie potrafił się na to przestawić. Po prostu tego musiał się nauczyć.
Okej, w internecie jest taka bardzo popularna zasada sto procent albo nic. Jestem bardzo ciekawy, czy tych treningów i tej diety trzymałeś się zawsze w stu procentach.
Nie. Szczerze powiedziawszy, nie trzymałem, mówię bez bicia. Zdarzyło się przekroczyć jednego dnia, opuścić trening. Wiadomo, nie, nieraz nie było siły na ten trening, to była też końcówka tygodnia, nie chciałem wrzucać na niedzielę, bo od poniedziałku jakby niedziela takim dniem resetu był dla mnie. Taka zasada, no i od poniedziałku, no niestety, no i treningi, i ta dieta, no nie szło zawsze, to powiedzmy szło w osiemdziesięciu procentach, to była tak, takie minimum, tak? Bo jednak sto procent poświęcić się tylko temu, no to jakby osoba pracująca, mająca rodzinę, no nie jest w stanie też, tak? Są różne rzeczy, no i nie poświęci się temu stuprocentowo.
No zdecydowanie jako trener to, to na pewno rozumiem. Trzeba pamiętać, że z człowiekiem, czy nawet jak sami sobie coś programujecie, to musicie podchodzić do siebie jak do człowieka i zostawiać sobie ten element ludzki na, na odpoczynek, na rodzinę, na, na dzieciaki, na życie po prostu codzienne, a nie podchodzić do siebie matematycznie, że tylko Excel jest do wypełnienia, że tylko tabelki są do wypełnienia, bo przynajmniej w naszym przypadku, gdzie Piotrek mimo że zrobił formę zawodniczą, to jako zawodnika go nie traktujemy i nie chcemy tracić tej przyjemności gdzieś tam być może z treningu.
Jolly Rancher wrist, college whole fit. Open up your mouth, silly hoe, suck my dick. Thousand dollar shirts, thousand on my kick. In a strip club, throw a couple thousand bitch. What's up? What's up? What's up, bitch? What's up? What's up? What's up, bitch? What's up? What's up? What's up?
Poza naszą współpracą online, która była właściwie fundamentem, kontynuowaliśmy też treningi personalne. No i teraz pytanie, jak ty je oceniasz i czy ci w jakimś sposobie pomogły? O.
Mm, to zacznijmy tak. Oceniam bardzo dobrze, ponieważ dużo pomagały. Wiadomo, każdy ćwiczył chociażby w komórce, tak, ze znajomymi i rodził, rodziły się wtedy błędy, które wchodziły po prostu w krew. Na przykład przy martwym ciągu, no pojawiały się bóle pleców, tak, bo było, no kręgosłup nie był jakby prosty, tak, te mięśnie nie pracowały tak, jak powinny. No i tu na przykład błąd, który pomogłeś mi zredukować, tak, czy przy siadach, no jednak gdzieś człowiek niepoprawnie ćwicząc się blokował. Te mięśnie po prostu się blokowały. Tak?
Chodzi faktycznie o, o te jego wzorce siłowe, wielostawowe, tak jak powiedział wcześniej, martwy ciąg, przysiad, wyciskania. To współpracowaliśmy też z Michałem, fizjoterapeutą stacji leczenia ruchem, którą polecam.
Ja też.
Więc na linii fizjoterapeuta-trener jednocześnie w trakcie redukcji wyprowadzaliśmy wszystkie punkty bólowe, tak żeby Piotrek był po prostu bezpiecznie w stanie dojść do końca tej redukcji, a nie zatrzymać się po drodze e, przez jakąś na przykład kontuzję. To jest chyba najgorsze, co może być. Przebrnęliśmy sobie przez cały proces redukcji. Jak wyglądała końcówka redukcji? Nie każdy się w niej znajdzie, bo nie każdy sobie na to pozwoli.
Końcówka redukcji, tak jak ostrzegałeś, że to już po prostu wchodzą problemy trochę i zdrowotne, i psychiczne, tak? Nie odczułem tego aż tak bardzo, chociaż czułem się coraz bardziej zmęczony, bezsilny wręcz. No powiedzmy nastrój też był nie najlepszy pod koniec, były wahania po prostu takiego nastroju. I byłem raz wesoły, raz byłem zmęczony, po prostu taki senny aż.
W mojej praktyce zawodowej to wygląda tak, że na dwa trzy miesiące przed takim końcem jak u Piotrka, gdzie możemy sobie zrobić taką formę szczytową, dokończoną na prążkach, no to zawsze się pytam, czy ktoś faktycznie chce ponieść tego konsekwencje i dojść do tego miejsca, czy sobie zostajemy kawałek wcześniej i też jest naprawdę, naprawdę okej. Zresztą my wstawiliśmy wtedy zdjęcie, ty dalej już miałeś kratkę na brzuchu, tylko brakowało nam troszeczkę tego ostatniego szlifu, który zrobiliśmy właściwie teraz, tak?
Bitch. Yeah. What? Yeah. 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 What? What?
Do Piotrka na pewno będziemy wracać za, za jakieś dwa trzy miesiące, bo niestety statystyki są takie, że tylko dwie na dziesięć osób udaje, tylko dwóm na dziesięciu osobom udaje się utrzymać tą faktycznie sylwetkę i wyjść, wyjść z niej bez efektu jojo. Więc mam nadzieję, że Piotruś się pojawi za dwa czy trzy miesiące i zobaczycie, że ten okres w jego przypadku był naprawdę fajnie przepracowany. Ja Ci na ten moment dziękuję. Forma jest naprawdę mega. Tu macie przykład, żywy przykład chłopaka, który bez wstydu może sobie wyjść w tym momencie w tak ciepły dzień na plażę i pokazać to, to, to na co faktycznie zapracował. Dziękuję Wam za obejrzenie tego vloga. Wrzućcie tutaj guziczek subskrybuj, dajcie komentarz Piotrkowi, pochwalcie go za jego metamorfozę, bo chłopak naprawdę, naprawdę się postarał. No i trzymam za to, żeby i Wam równie dobrze się to udało. Trzymajcie się, hej!